Cześć internet! No więc to była miłość od pierwszego wejrzenia. Ale jakoś tak się składało, że nigdy nie mieliśmy dla nich miejsca. To jednak niedawno się zmieniło. Zrobiliśmy miejsce specjalnie dla nich. W tym filmie stworzymy więc swoją własną aranżację akwarium dla tych małych ziomków. Akwarium, którego użyjemy, ma pojemność 30 litrów i wymiary 60 na 30 na 16 cm. Idealnie mieści się na tej półce, choć trzeba było pomalować jej spód, zanim zaczęliśmy ten projekt. Do hardscape'u wybraliśmy czerwoną skałę melafir, którą znaleźliśmy w lokalnym sklepie ogrodniczym. Skała jest całkowicie obojętna chemicznie, więc nie zmienia parametrów wody. Mamy około 10 kg, ale prawdopodobnie użyjemy tylko części z tego. Zanim zaczęliśmy nagrywać, spędziliśmy trochę czasu układając różne kompozycje z kamieni na podłodze, aż znaleźliśmy układ, który obojgu nam się spodobał. A to już wyczyn, bo łatwiej się do papieża dodzwonić niż znaleźć tu konsensus. Tym razem celem jest stworzenie czegoś minimalistycznego. Tak to sobie wymyśliłam. W zasadzie to układ w stylu Iwagumi, ale nie trzymamy się żadnych tradycyjnych zasad tej kompozycji. Po zbudowaniu prawej strony akwarium zabraliśmy się za lewą, gdzie znajdzie się główna skała. I łamiąc wszelkie reguły, robimy to w odwrotnej kolejności niż zwykle. Zazwyczaj skałę główną umieszcza się jako pierwszą.
Do tła w tym małym akwarium wybraliśmy trawiaste rośliny. Dodajemy więc trochę aktywnego podłoża, żeby dać im dobre warunki do ukorzenienia. I ponieważ akwarium jest bardzo płytkie, nie możemy dać zbyt grubej warstwy, ale mam nadzieję, że wystarczy, bo i rośliny dobrze się przyjęły. Na pierwszy plan wsypaliśmy drobnoziarnisty piasek kwarcowy, cienką warstwę z przodu. Dosypaliśmy też trochę piasku między szczeliny skałek, żeby ustabilizować całą konstrukcję, bo nie używamy żadnego kleju. Jak się okazało, skały i tak są całkiem stabilne. Przed sadzeniem delikatnie spryskaliśmy podłoże wodą, co ułatwiło nam umieszczenie roślin. Do tej aranżacji zdecydowaliśmy użyć się tylko trzech gatunków. Po pierwsze ponikło maleńkie Eleocharis parvula, Eleocharis montevidensis i ponikło żyworodne Eleocharis vivipara. Sadzenie zaczynamy zawsze od tyłu. Najwyższe rośliny przy szybie, najniższe z przodu. Pozostałe sadzimy losowo, żeby uzyskać bardziej naturalny efekt.
Do tej pory wszystko idzie całkiem nieźle. Wszystkie rośliny są już posadzone, więc możemy w końcu nalać wody. Tak, uprzedzam, to moja spinka do włosów, potrzeba matką wynalazków. Jak zawsze używamy mieszanki wody demineralizowanej i kranówki, żeby uzyskać 120-150 TDS. Na razie filtrujemy wodę zwykłym, tanim filtrem kaskadowym, który wzięliśmy z innego akwarium. 3 tygodnie później pojawił się jeden z najgorszych etapów brzydkiego akwarium, jakie widzieliśmy. Ale kolcobrzuchy zupełnie się tym nie przejmują. Wpuściliśmy je w drugim tygodniu, a choć teraz akwarium wygląda niezbyt ładnie, wystarczy trochę odsysania glonów, ręcznego czyszczenia i częste podmiany wody, żeby wszystko wróciło do normy. To zupełnie normalne, chociaż podejrzewam, że sytuację pogarsza oświetlenie. Zwykła, tania lampa LED bez regulacji natężenia. Świeci na 100% cały czas. Skróciliśmy więc czas świecenia z 8 do 6 godzin, no i problem całkowicie zniknął. Normalnie dodalibyśmy kilka ślimaków i krewetek, które pomagają w walce z glonami, ale kolcobrzuchy to prawdziwe maszyny do zjadania ślimaków. Każdy, który się pojawi, znika w kilka godzin. Zamiast tego wpuściliśmy małego zbrojnika, żeby trochę pomógł w czyszczeniu. Nie martwcie się o niego, to tylko tymczasowo. Później wróci do większego akwarium. To jest dla niego zdecydowanie za małe na dłuższą metę. W akwarium mamy 6 dorosłych kolcobrzuchów i póki co dogadują się całkiem nieźle. Są bardzo towarzyskie. U tych ryb gęstość populacji ma duże znaczenie, bo bywają terytorialne i potrafią czasem się posprzeczać. Ostatnio dodaliśmy też kilka krewetek. Na razie żyją, ale zobaczymy, czy ich populacja się utrzyma, bo narybek prawdopodobnie szybko zostanie zjedzony. Z tego, co wyczytaliśmy, przed założeniem zbiornika kolcobrzuchy najlepiej czują się w większych grupach. Wtedy agresja rozkłada się równomiernie między osobnikami. Po obserwacji ich zachowania możemy potwierdzić, że to prawda.
A jeśli coś zacznie się dziać, mamy wystarczająco dużo innych akwariów, by je rozdzielić, więc to żaden problem. No i na tym dzisiaj kończymy ten film. Mam nadzieję, że podobało Wam się i polubiliście się razem z moimi ziomkami. Jak zawsze nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!